Witam Was serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj będzie kolejny smak Vapiro o smaku czekolady. Pakowanie jest brązowe. Buteleczka. Grafika buteleczki jest brązowa, korek jest czarny. Zawartość nikotyny 6 mg, więc słabo.
Jak zwykle.
No i zapach. Coś mi to przypomina.
Bardzo, bardzo taki słaby to ma zapach.
Coś mi to przypomina. Wiem, co mi to przypomina.
Co?
Robi jakieś twoja mamuśka babeczki czekoladowe?
No pewnie.
To te ciasto, zanim się upiekło. Ja lubiłem zawsze jeść.
No, w zasadzie to tak.
O, to tak ładnie pachnie.
No taka czekolada w ciastach, nawet taka sklepowa.
Dla mnie to jest właśnie ta masa taka, masa babeczkowa, która jeszcze nie jest upieczona, tylko taka surowa.
Masz to?
Pięknie to pachnie, ale zobaczymy, jak będzie w smaku. Vision Spinner 2, parownik Protank 3.
U mnie Materia Vision i parownik Aspire Vivinova.
Tak jest. Zacznij od smaku, ty.
Smaku? Mi to bardziej przypomina kakao niż taką czekoladę, takie prawdziwe kakao. Takie niesłodkie, takie coś do ciasta też używa. Tobie?
A mi nie smakuje. Dla mnie jest za gorzkie. Nie lubię czystego, naturalnego kakao.
Ja bardzo lubię. Gorzką czekoladę, taka 70%.
Liquid nie dla mnie.
Na pewno dla mnie, ja to już na pewno wyższa ocena będzie u mnie.
Chociaż raz. Zapach oczywiście, zapach dam piątkę. 5 na 6 dam.
Mógłby być bardziej taki wyrazisty ten zapach, bo tak ledwie co czuć było. No go powąchałem, chyba że tak przeżarty jestem dzisiaj.
To ile jest zapach?
Za zapach dam no, piątkę dam, nie szóstkę, dlatego żeby mógł tak bardziej pachnieć ten liquid. Bo w zapachu jest dobry, tylko mało czuć.
Aha. No za smak, no niestety ja dam 3, bo nie to, że nie chcę dawać słabej oceny temu liquidowi, dlatego że go nie lubię, tylko po prostu nie smakuje, dlatego dam 3, nie dam dwójki.
Ja dam szóstkę, to jak ktoś lubi czekoladę, najlepiej gorzką jak lubi, to to jest liquid dla niego, od razu czuć taką...
O! <laughs>
No, znaczy szczerze, według mnie, ja tu czuję bardziej kakao niż czekoladę. Jak ktoś lubi kakao pić takie prawdziwe, to polecam.
To jest historyczna chwila. Pierwszy raz ktoś dał wyższą notę niż ja i to dwukrotnie wyższą. Nie smakuje mi ten liquid, Maciusiowi smakuje.
No.
No i tyle, no. Jeśli zachęciliśmy Was, no to oczywiście kupcie. Jeśli nie zachęciliśmy Was, to też kupcie i spróbujcie, bo może jednak mamy jakieś kubki smakowe dziwne, powykręcane od alkoholu.
No naprawdę warto. A ja student jestem, to na pewno po alkoholu już.
No, dlatego tyle.
<laughs>
Polecamy Wam oczywiście standardowo Facebook, YouTube, komentarze, lajki i tak dalej. No, tyle. Cześć Wam.
No, cześć.
Żegnamy serdecznie. Na razie.